Cześć, z tej strony Świąteczny Alien. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w droppery, bo trochę mi się już znudziło takie ciągłe nagrywanie tylko tego Evolution, Evolution, bo to powiem szczerze, ciekawy pomysł na serię, ale słabe zrealizowanie jak zwykle, bo to Aliencraft to jak zwykle robi, to wiecie. Dobra, czyli chyba wyjdę z tego lobby i spróbuję jeszcze raz wejść na jakiegoś, na lobby do dropera. O nie, wychodzą ludzie, wchodzą ludzie, wychodzą, wchodzą. No to żem dołączył, ale tutaj może się przynajmniej dużo osób pojawi, bo w tamtym coś się nie pojawiali. No nie wiem, chciałbym sobie pograć w dropera dzisiaj, wiecie, tak fajnie to jest. All I want for Christmas is to play dropper. Ale jeśli nam się by jednak nie załadowało jakimś cudem, to odpalimy TNT Games, ale spróbujmy, spróbujmy, bo dawno nie grałem w Minecrafta na tym kanale. Okej, jest już jakaś realna szansa na rozpoczęcie. 7, dobra, jest już dobrze. Aha. 7, 8. Poczekajcie jeszcze chwilę. Jest 8, jest 7, jest 8. Już zagłosujemy sobie na mapy. Ja bym tutaj mapę może bym dał na kanalizacja, chyba była fajna z tego co pamiętam. O, UFO, bo to jest fajne. A tutaj Sandworm, bo jest taki klimatyczny i ciekawy i łatwy w miarę. O tyle, ile poziom trudny może być tu łatwy. Dobra, mamy 9 graczy, no zaraz to się zacznie, nie martwcie się. O, 30 sekund, widzicie? Już tak naprawdę zaczynamy. Także w ogóle co sądzicie o tym skinie? To jest taki, myślę, że fajny, klimatyczny, mikołajkowy. No nie wiem, nie wiem. Napiszcie w swoim komentarzu, swoją opinię w komentarzu, co sądzicie. A też co sądzicie o tych oczach, że są takie dwukolorowe i że w ogóle w takim cute stylu jest zrobiony ten skin. No nie wiem. Okej, Space Server. Lecimy.
Dobra, to nawet nie był challenge. Drugi to jest kanalizacja. Możliwe, że to może nam trochę zająć, ale nie ma co się martwić, damy radę. Wystarczy tylko wylądować dobrze. Okej, następne jest UFO, czyli tak naprawdę to powinna być moja runda, bo to jestem tutaj kosmitem, więc... Tak, mówiłem, przyleciałem tutaj za drugim razem. Boże, nienawidzę tej mapy, nienawidzę tej mapy. Totalnie nienawidzę tej mapy, ale jedyne co jest fajne, że można tutaj sobie to przeskoczyć i później tutaj wylecieć, chociaż to i tak wam specjalnie niewiele da. O, byłem już blisko tak naprawdę. Okej. Teraz już tylko Sandworm. Powiedzieć wam coś, nigdy, przenigdy nie przeszedłem tego jeszcze. Aż do teraz. Udało mi się, udało mi się. Uuu. Mogę teraz przejść do Netheru? Nie. No i ciekawe. Oho, zaraz się skończy. A my może spróbujemy zagrać ponownie. Chociaż wątpię w powodzenie tego. Coś czuję, że się nie załaduje. Wiecie co? Mam taki pomysł, że zagramy sobie teraz w TNT Gamesy. Bo w Dropera będzie ciężko się połączyć, a tutaj zawsze już ktoś lepiej będzie dostępny. Dobra, w początku zagramy sobie ile z graczy. Dobra, powinno się udać. O kurde. No nie, no czemu nikt nie gra dzisiaj na tych Hypixelach? No co jest?
Tutaj gra na pewno więcej graczy, więc o. Tu. O, no to już lepiej. Okej. Myślę, że damy radę. Czemu oni ciągle wychodzą i wchodzą, wchodzą i wchodzą? Ludzie, ogarnijcie się. O, muszę ci przekazać. Okej, okej, uciekam. Ciekawe, czy ktoś mi tutaj wyskoczy zaraz. Dobra. Dobra, uciekam im. Dobra, runda druga. Nie wiem, co to mi dało. Dobra, nie wiem. O kurde, idzie tutaj chłop z czerwonym nikiem. Wow, no nie, co tutaj się dzieje. Eksplozja za 12 sekund, dobra, muszę im uciec jakoś, muszę im uciec. Eksplozja. No, runda trzecia.
Dobra, daj mi już spokój, człowieku. Znajdę kogoś innemu. Znajdę kogoś innego i mu to wcisnę. Wcisnę mu ten kit. Nie, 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 nie. Nie no. Szykany dwa razy byłem gońcem. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Forgot. Dawaj tu. Okej, jak chcesz, to ci dam. Nie w moim interesie być gońcem, więc jakby. Dobra. Trzeba jakoś to przeżyć. Okej, pierwsza runda za nami. Lepiej przyjść trochę bliżej w razie W, jakbym stał się gońcem. Ohoho. No to będą mieli zabawę, będę ich gonił. Boże, tylko żebym znowu nie wybuchnął. O, ty chłopie, ty mi tutaj nie uciekniesz. Ty mi tutaj nie uciekniesz. Co? Czy on się wylogował? Dobra. Chyba im uciekłem wszystkim. Niewidzialny. Niewidzialny nie jest. A, bo się runda skończyła.
Tam są drabinki, to jest mądre. Tu mnie nikt nie złapie. No i to jest mądre. Eksplozja. Dobra, uciekamy. Nikt nas nie goni jeszcze? Jeszcze nie. Jeszcze bynajmniej mnie nie. Okej, tamten typ idzie tam, ja idę tu. O, ten chłop. Okej, uciekam. Teraz on ucieka mi. No nie! Dobra, ta... Nie, czekaj. O. A, to jeszcze nie koniec. O kurde. Mam się chyba... Mi się sprint. Czemu nie mogę sprintować jakby? What the heck? Nie no, mogę.
Aha, bo ja przegrałem wtedy rzeczywiście. O. Dobra, wiecie co? Zagramy sobie ostatni raz jeszcze w to. Będziemy powoli kończyć. Uuu, tym razem jest wielu graczy. To znaczy, że musimy spieprzać, bo zaraz nas dojadą. O! O! Czuję się goniony. Mimo że mnie w tym momencie akurat nikt nie goni. Ale zawsze czuję się goniony w tej grze. Bo taki jest zamysł, nie? Uwaga, prawdopodobnie ktoś tutaj z TNT na głowie zaraz po ciebie przyjdzie, chłopie. Taki TNT head. Wybuchli! Widzieliście to? Oni wybuchli! O nie, to już się zaczęło. Myślałem, że jeszcze nie wybrali. Się bałem, czy nie zostanę berkiem. A oni już wybrali, więc teraz to raczej powinienem był uciekać. Dobra. Oj, TNT head. Nie, tak prędko. Bum, bum, bum. No, pozostało 13 graczy, ja się tutaj chowam. Musimy przeżyć jeszcze 30 sekund w tej rundzie. Kurde, widzę czerwonego tam. W ogóle piękny mam ten świąteczny strój.
Już prawie go przegapiłem, jak on tam biegł. Dobra, tak naprawdę całą rundę stałem w miejscu i przeżyłem jakoś. Ale boję się, że tym razem może mnie spotkać zaszczyt bycia gońcem. A zapomniałem, że to tepa tutaj. Dobra, jakoś zostało tylko 4 graczy, łatwo jest tutaj się schować lub uciec. Boże, myślałem, że ta skorupa Nautilus. Nie, nie! Nie! To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnym i cześć.